Witam serdecznie, serwis Nasze Sprawy 24 i portal Pomorza. Tutaj proszę zobaczyć, jesteśmy w Korotyczu, właśnie w tym kurniku, w którym no, ta hodowla już od prawie tygodnia czasu jest. Tutaj proszę bardzo, dzieci mają wielką radość, bo no to, co potrzebują, kontakt z przyrodą, opieka. Tutaj mama Natasza, która się właśnie też opiekuje. Jest siostra, która dzisiaj też jest tak, no nie chcę powiedzieć gościnnie, ale akurat jest, ponieważ na stałe przebywa w Charkowie. I tutaj proszę zobaczyć, właśnie przywieźliśmy takie resztki. Tutaj jest arbuz, dzieci zjadły arbuz, jakaś fasola, kabaczki, no to, co najbardziej potrzeba tym naszym stworzeniem. No i no rzeczywiście widać, jak rosną, tu jeszcze jakąś trawę mają rzuconą, jest oczywiście woda do pełna. Tak, tutaj właśnie dzieci mówią, że właśnie to one zerwały, widać, jaką pasję mają teraz, no bo no nic tak nie daje, nie ożywia, nie daje takiego rozwoju dzieciom właśnie jak kontakt z przyrodą, opieka, coś tworzenie. I proszę zobaczyć, jak to wszystko pięknie wygląda. Tutaj troszeczkę odejdę dalej, żeby też była taki, no zobaczyć tą całość. Widzimy, jak te kury sobie wszystko chodzą, jedzą, ożywione są bardzo, no bo tutaj kontakt, tutaj właśnie Natasza też mówiła, że rano rzuciła właśnie tutaj kaszę. Widać, że kaszy też bardzo tak, jeśli chodzi o kury, też lubią. No każdy ma wybór do wyboru i do koloru, jak to mówią. Także tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego.